Gra o zdrowie i bezpieczeństwo to film, który jest symulacją gry komputerowej. Podążając za graczem dowiesz się, jakie zagrożenia są obecne w gospodarstwach rolnych i jak ich uniknąć. Twoje bezpieczeństwo zależy również od ciebie. Miłej zabawy! Za chwilę wejdziesz do wirtualnego świata. To nie jest zwykła gra komputerowa. Grafika w tej grze jest tak realna, że trudno odróżnić ją od rzeczywistości. W tej grze masz tylko jedno życie, dlatego musisz być niezwykle ostrożny. Jestem twoim mentorem i w razie kłopotów podpowiem ci, co robić. Wystarczy, że klikniesz na podpowiedź mentora. Rozpoczynamy grę. Znajdujesz się przed gospodarstwem rolnym. Musisz rozwikłać wszystkie zagadki, a na końcu otrzymasz cenną nagrodę. Czas ucieka, pośpiesz się. Właśnie wkroczyłeś na teren gospodarstwa rolnego. A teraz przejdź do widoku z innych kamer. Kliknij na dole ekranu ikonę z małą kamerką. Możesz zmieniać widok kamery w dowolnym momencie, wciskając spację. Gospodarstwo rolne to miejsce pracy rolników, gdzie wykonuje się różnego rodzaju czynności. Możemy do nich zaliczyć uprawę roślin i hodowlę zwierząt. Gospodarstwo rolne to również miejsce życia rolniczej rodziny, a także zabawy dzieci. Trzeba jednak pamiętać, że możemy tu spotkać wiele zagrożeń dla naszego zdrowia i życia. Nie wszystkie pomieszczenia i przedmioty w gospodarstwie rolnym nadają się do zabawy. Podstawą bezpieczeństwa jest oddzielenie w gospodarstwie części produkcyjnej od mieszkalnej. Dzieci nie powinny przebywać ani bawić się w części produkcyjnej gospodarstwa rolnego z uwagi na występujące w niej niebezpieczne miejsca i sytuacje. Za chwilę przekonasz się, na jakie zagrożenia należy zwrócić szczególną uwagę. Przed tobą pierwsza misja. Misja pierwsza. Rozpoznaj niebezpieczne maszyny, urządzenia i narzędzia do produkcji rolniczej. Zwróć uwagę, jakie niebezpieczne maszyny znajdują się w budynku gospodarczym.
Zgadza się, ciągnik rolniczy to pojazd, którego kierowaniem i obsługą może zajmować się wyłącznie osoba dorosła, posiadająca odpowiednie uprawnienia. Brak odpowiednich umiejętności przy obsłudze ciągnika jest przyczyną wielu wypadków. Ofiarą zdarzenia może być nie tylko kierowca, ale również osoba znajdująca się w pobliżu pojazdu. Dzieci nie powinny zbliżać się do pracującego ciągnika. Nie wolno im również go uruchamiać. Podobne zagrożenia mogą spowodować inne pojazdy rolnicze, takie jak kombajn, kosiarka rolnicza czy prasa do słomy i siana. Warto pamiętać, że przewożenie osób na takich pojazdach jest dozwolone tylko w miejscach do tego przeznaczonych, na specjalnie zabezpieczonych siedziskach. Zlokalizuj pozostałe maszyny, aby ukończyć pierwszą misję. Użyj skanera. Oprócz ryzyka przejechania lub przygniecenia przez maszyny rolnicze występuje też zagrożenie w postaci ich ruchomych i ostrych elementów. Pod żadnym pozorem nie należy się do nich zbliżać ani ich dotykać, czy wkładać ręki. Dzieci nie powinny przebywać w pobliżu takich maszyn również z uwagi na szkodliwy dla zdrowia hałas i zapylenie towarzyszące ich pracy. W tej misji wykorzystałeś już limit podpowiedzi mentora, ale możesz zapytać o poradę gospodarza.
Witaj w moim gospodarstwie. Dzieci nie mogą brać udziału w pracach związanych ze sprzęganiem i rozsprzęganiem maszyn rolniczych oraz ciągników z przyczepami. Pomoc dzieci w tym zakresie jest zabroniona z uwagi na ryzyko wystąpienia bolesnych wypadków oraz duży wysiłek fizyczny, który może prowadzić do urazów kręgosłupa. Niebezpieczne narzędzia i urządzenia znajdują się w garażach, wiatach garażowych, warsztatach narzędziowych i komórkach. Czy umiesz je rozpoznać? Podążaj za punktem na mapie.
Gratuluję! Rozpoznałeś niebezpieczne urządzenia i narzędzia na terenie gospodarstwa. Pamiętaj, że takich niebezpiecznych przedmiotów może być więcej. Dlatego w trakcie przebywania na terenie gospodarstwa rolnego należy zawsze zachować szczególną ostrożność. Misja druga. Znajdź zwierzęta gospodarskie i dowiedz się, jakie wiążą się z nimi zagrożenia.
Dzieci nie powinny podchodzić zbyt blisko zwierząt gospodarskich, gdyż mogą one przenosić groźne choroby zakaźne. Co więcej, ich zachowanie może być różne. Mogą wystraszyć się obecności człowieka, uderzyć głową, kopytem, ugryźć lub nawet przygnieść ciężarem własnego ciała. Jeśli dojdzie do kontaktu ze zwierzętami, pamiętaj o umyciu rąk. Zwierząt nie wolno drażnić. Należy zachować w ich obecności spokój i uprzedzić głosem o swoim zbliżaniu się. Warto jest również pamiętać, iż zwierzęta wymagają naszej opieki oraz zapewnienia im między innymi dostępu do pożywienia i wody. W przeciwnym razie mogą być agresywne i zachowywać się w sposób nieprzewidywalny.
Zaliczyłeś misję drugą. Otrzymujesz nagrodę. Nielimitowane przyspieszenie turbo. Misja trzecia. Zlokalizuj niebezpieczne miejsca w gospodarstwie. Na mapce są zaznaczone niebezpieczne miejsca w gospodarstwie, których dzieci powinny unikać ze względu na możliwe upadki, skaleczenia i inne rodzaje zagrożeń. Udaj się do wszystkich, kliknij na nie, a dowiesz się, co to za miejsce. Masz na to tylko jedną minutę, ale dzięki zaliczeniu poprzednich dwóch misji możesz wykorzystać nielimitowane przyspieszenie turbo. Nie zwlekaj, czas ucieka. Drabinę, schody, rampy czy stogi możemy spotkać w każdym gospodarstwie rolnym. Trzeba pamiętać, że nie służą one do zabawy. Nie wolno z nich skakać. Jeśli trzeba skorzystać z drabiny, to należy wchodzić i schodzić twarzą do niej, nigdy tyłem.
Szczególną uwagę należy zwrócić na ład i porządek w obejściu gospodarstwa. Łatwo się potknąć i przewrócić o porozrzucane na podwórzu przedmioty. W utrzymaniu porządku mogą pomagać dzieci, ponieważ jest to praca dozwolona i nie zagrażająca ich bezpieczeństwu. Zaliczyłeś misję trzecią. Otrzymujesz nagrodę, odzież ochronną. Misja czwarta. Znajdź miejsca, gdzie w gospodarstwie przechowywane są niebezpieczne substancje. Na mapce jest zaznaczone miejsce, w którym znajdują się niebezpieczne substancje. Użyj skanera, aby je zbadać. Wszystkie niebezpieczne substancje powinny być składowane w odpowiednio zabezpieczonym pomieszczeniu i w obrębie zabudowań gospodarskich, czyli z dala od budynku mieszkalnego i inwentarskiego. W gospodarstwie rolnym występuje wiele substancji szkodliwych. Niektóre są łatwopalne, inne żrące, parzące, trujące, toksyczne, a nawet rakotwórcze. Dorośli przed użyciem szkodliwej substancji powinni zapoznać się z jej etykietą oraz zadbać o właściwą, bezpieczną odzież ochronną w trakcie ich stosowania. Zlekceważenie takich zaleceń może być przyczyną poważnego wypadku, np. pożaru wskutek nieodpowiedniego użycia substancji łatwopalnej. Dzieciom pod żadnym pozorem nie wolno wchodzić do takiego magazynu, ani dotykać butelek czy opakowań zawierających substancje szkodliwe. Niebezpieczne jest również wdychanie ich oparów. Zaliczyłeś misję czwartą. Otrzymujesz nagrodę, maskę przeciwpyłową. Misja piąta. Dowiedz się, jakie inne zagrożenia mogą występować w gospodarstwie rolnym. Aby wejść do tego budynku, musisz założyć odpowiedni strój.
Miejsce składowania zbóż oraz paszy dla zwierząt stwarza ryzyko wdychania szkodliwych dla człowieka pyłów. Zapylenie może powstać w czasie wykonywania innych prac w gospodarstwie, takich jak koszenie zbóż, młócenie, prasowanie słomy, rozsiewanie nawozów sztucznych, cięcie drewna czy zbiór płodów rolnych.
Wdychanie szkodliwych pyłów może doprowadzić do wielu groźnych chorób, takich jak pylica płuc czy alergie. Dlatego należy włożyć odpowiedni kombinezon ochronny oraz maskę przeciwpyłową. Należy uważać na możliwe pożary i zaprószenia ognia, np. w słomie lub w sianie. Ryzyko wzniecenia pożarów jest szczególnie wysokie w pobliżu miejsca składowania paliw. Zagrożenie stwarza również niesprawna elektryczność, np. niewłaściwie zabezpieczona czy prowizoryczna instalacja, zepsute gniazdka czy przewody elektryczne. Dzieciom nie wolno dotykać takich urządzeń, gdyż mogą spowodować porażenie prądem.
Zaliczyłeś misję piątą. Otrzymujesz nagrodę, kamizelkę odblaskową. Przed tobą ostatnia misja. Misja szósta. Idź do najbliższej drogi. W trakcie poruszania się pieszo lub na rowerze po drodze publicznej należy zachować szczególną ostrożność, aby uniknąć wypadków. Kierowca może nie zauważyć pieszego lub rowerzysty, którego strój nie zawiera elementów odblaskowych, dlatego musisz założyć odpowiednie ubranie. Gratuluję, ukończyłeś ostatnią misję i zachowałeś swoje jedyne życie. Twoją główną nagrodą jest wiedza, jaką zdobyłeś. Podziel się nią z innymi dziećmi i pamiętaj, że twoje zdrowie i życie jest najważniejsze. Postępuj mądrze i odpowiedzialnie. Zachowaj ostrożność w gospodarstwie rolnym. Czas na podsumowanie. Jeśli masz mniej niż 16 lat, zabronione jest wykonywanie następujących czynności na terenie gospodarstwa rolnego. Obsługa ciągników oraz maszyn rolniczych, w tym sprzęganie i agregowanie. Prace związane z pozyskiwaniem i obróbką drewna. Obsługa zwierząt gospodarskich. Spawanie elektryczne i gazowe. Prace z wykorzystaniem substancji chemicznych, nawozów mineralnych i rozpuszczalników. Prace grożące ciężkimi poparzeniami i pożarem. Prace w zamkniętych zbiornikach. Prace na wysokości. Prace w wykopach ziemnych. Prace w szkodliwych warunkach, na przykład w hałasie i zapyleniu. Prace obciążające układ kostno-stawowy, takie jak dźwiganie i przenoszenie. Jeśli zauważysz jakikolwiek wypadek, wezwij jak najszybciej pomoc lub zadzwoń na numer alarmowy.